Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy zajmować się tymi doniczkami, które są za mną tutaj. I jest paskudna pogoda, wcale nie chce mi się tego robić, ale wczoraj pojechałam i kupiłam rośliny, bo tak na początku myślałam, że nie będę tutaj już nic robić, zostawię to tak jak jest, dotrwa to do zimy i później sobie zrobię jakąś taką, wiecie, bożonarodzeniową dekorację i będzie ok. Ale no te rośliny wyglądają źle, bardzo źle. Na początku myślałam, że może zmienię tylko pelargonię, bo one już przestały po prostu kwitnąć i mało jest tych kwiatków, no i to się nie prezentuje. Ale w tym tygodniu też niecierpki zaczęły fatalnie wyglądać już i stwierdziłam, że no nie, no nie, <laughs> nie dotrwa to do zimy, więc muszę coś tutaj pomyśleć, więc kupiłam dosłownie trzy rośliny i zaraz Wam powiem, co tutaj będziemy zmieniać i co zostanie, a co wywalę i jak to będzie teraz wyglądało, bo chcę to trochę przerobić, nie chcę wszystkiego wyrzucać, ale chcę to trochę właśnie przerobić, a później to, co znowu zostanie po jesieni, będę przerabiać na jakąś zimową dekorację. Tak, żeby nie wyrzucać za dużo tych roślin, żeby część też później trafiła do mnie do ogrodu, więc staram się też kupować takie rośliny, które później może gdzieś jeszcze wykorzystam, może one jeszcze przetrwają, może coś z nich będzie, więc tak, zapraszam Was serdecznie do oglądania. I na ten moment z daleka to się prezentuje tak. Tutaj nad tym jeszcze wiszą supertunie, więc u mnie różowo, u mnie musi być zawsze różowo. No i mamy tutaj te pelargonie, o których wspominałam, że już marnie kwitną. One i tak, co prawda, teraz zrobiły się trochę ładniejsze, bo wcześniej były jeszcze dodatkowo brzydkie liście. Nie dość, że nie kwitły, to jeszcze miały brzydkie liście, ale teraz jak się ochłodziło, no to trochę powiedzmy odżyły. Natomiast no, kwiatów jest mało, więc chcę je już wymienić na, na coś bardziej, bardziej kwitnącego, o tak powiem. I z tymi pelargoniami na ten moment rośnie dichondra. I ta dichondra mi się podoba i ona tutaj zostanie, ona tak oplata te doniczki. Oczywiście ona wygląda najpiękniej jak zwisa, ale u mnie jest właśnie w takiej formie takiego warkocza, powiedzmy, wokół tych doniczek, jest ok. No i te niecierpki, one jeszcze jakiś czas temu, chwilę temu dosłownie wyglądały nie najgorzej. Ale teraz już wyglądają bardzo źle, pogubiły liście, te kwiatki się już sypią, za chwilę nic tutaj nie zostanie, więc one no muszą być na coś zmienione, no bo albo, albo musiałabym się pozbyć w ogóle tej doniczki, albo no muszę coś tutaj posadzić innego, no bo te niecierpki niestety, ale już w tym momencie nadają się tylko do wyrzucenia. No i za nimi jest donica z turzycą osimską i ta turzyca oczywiście zostanie, bo tak jak Wam wspominałam, ja chcę tę turzycę sobie tutaj zostawić na całą zimę. Później na wiosnę będę na pewno ją dzieliła, bo ona się tutaj bardzo rozrosła. Bardzo, już tutaj nie ma prawie w ogóle miejsca w tej doniczce, ale na ten moment jeszcze wygląda fajnie, w ogóle nie podsycha, nic się jej nie dzieje, więc ona zostanie. Także biorę się teraz za wyrzucenie tych niecierpków. Pelargonie sobie przytnę i spróbuję je przezimować jeszcze, chociaż miałam tego nie robić, bo mam szczepki, ale spróbuję je przezimować, bo właśnie dzisiaj trafiłam na materiał, w którym ym, dowiedziałam się, że można je zimować w kartonie, bez doniczki, w kartonie, normalnie oczyszczacie, e, przycinacie, wsadzacie do kartonu, zostawiacie w ciemnym miejscu. Raz w zimie trzeba je zrosić trochę i później na wiosnę powinny odbić. Myślałam, że spróbuję, bo w zasadzie nie wymaga to ode mnie żadnego nakładu pracy, więc stwierdziłam, że a czemu nie, spróbuję. Mimo że mam te szczepki, które mi się już myślę, że dobrze ukorzeniły, to mimo wszystko jeszcze zobaczymy, jak z tymi, które są w donicy, mi pójdzie. Jeżeli się przyzimują, to ok, jeżeli nie, no to po prostu wyrzucę. Tej ogromnej donicy nie przeniosę nigdzie, bo ona jest bardzo ciężka, więc pousuwam tylko te pędy pelargonii i postaram się to jakoś wykopać, a później będę tutaj sadzić. Zrobię trochę bałaganu, ale trudno. Tu jeszcze później będę musiała wszystko pozamiatać. Ta dichondra ładnie mi się tutaj porozrastała, poukorzeniała się, nawet ukorzeniła się w podstawce tamtej doniczki z niecierpkami. I tak sobie myślę, że na przyszły rok może zamiast tych supertunii do donic wiszących dam sobie właśnie, właśnie dichondrę, kto wie. Zobaczcie, jak fajnie się ukorzenia ta dichondra, wszędzie ma drobne korzoneczki. No i teraz tutaj, moi drodzy, pójdzie sobie ta oto piękna chryzantema. No dobra, i pierwsza donica jest skończona. Całkiem nieźle to wygląda. Jeszcze oczywiście muszę podlać. Zaraz sobie jeszcze tutaj wszystko ładnie wyczyszczę, ale najpierw posadzę do tej drugiej donicy to, co mam posadzić i wtedy będę sobie tutaj ogarniała dalej.
Są i niecierpki. Zobaczcie, jak fatalnie już wyglądają te niecierpki. Ale jeszcze gdzieś tutaj pączki jakieś próbują, próbują nadrabiać. A tutaj na dole zobaczcie, jak pięknie wrosła mi dichondra w podstawkę. Włożę sobie te pelargonie tutaj do tej doniczki. I tu oczywiście wszędzie są dichondry, a niech sobie z nią będą. W sumie, co mi to przeszkadza? Dobra, to później muszę sobie przełożyć właśnie do kartonu i zobaczymy, jak to będzie z tym zimowaniem. A teraz pozbędę się tych niecierpków. No, rozrosły się całkiem, całkiem. Nie wiem, czy nie będę musiała sobie przynieść ziemi. Jeszcze tego nie przymierzałam, co prawda, ale tutaj wymyśliłam sobie, że tak, będzie właśnie taki zwisający jałowiec, którego później sobie przesadzę, którego później sobie przesadzę do ogrodu, ale on przez zimę sobie może tutaj śmiało w tej doniczce rosnąć. No i wzięłam sobie um, wrzosika jednego i teraz widzę, że mógłby być jeszcze jeden, więc chyba sobie zostawię tutaj miejsce dla tego drugiego wrzosika i później sobie dokupię i posadzę. Dobra. Zaraz to oczywiście uzupełnię jeszcze ziemią, ale na ten moment tak to wygląda. No fajniej by było, gdyby był jeszcze jeden ten wrzos, więc myślę, że ja sobie po prostu dokupię i tutaj jeszcze jednego właśnie posadzę. Chociaż jak jest tak na środku, to też nie jest najgorzej. No, tak to się teraz prezentuje, zobaczcie. Właśnie o taki efekt tego zwisającego jałowca mi chodziło. Jeszcze postawię to razem, to zobaczymy, jak to wszystko współgra z pozostałymi doniczkami. A teraz muszę iść po ziemię, żeby uzupełnić, bo tutaj stworzyły mi się dziury. Także idę po ziemię. Miałam w tym roku nie kupować wrzosów, wiecie? Tak jakoś stwierdziłam, e, wszyscy kupują wrzosy, nie chcę wrzosów. No i dobrze mi szło, bo miałam nie zmieniać tych donic. Ale jak już stwierdziłam, że trzeba to zrobić, no to nie za bardzo miałam tu jakiś duży wybór w sklepach. No i wzięłam te wrzosy. Znaczy jednego wzięłam, ale brakuje mi tutaj chyba jeszcze właśnie jednego.
Ten jałowiec całkiem spoko wygląda, turzyca, no i tam mamy chryzantemę razem z dichondrą. I tak to się prezentuje. No i liczę na to, że oczywiście turzycę, tak jak Wam wspomniałam, sobie na wiosnę podzielę. Może zostawię sobie część tutaj w tej donicy jeszcze na przyszły rok, a resztę posadzę w ogrodzie. Z wrzosem to różnie, więc nie wiem, ja go oczywiście posadzę w ogrodzie, ale no one tak różnie się przyjmują. Jałowiec oczywiście też pójdzie z czasem do ogrodu. No i chryzantemę też zamierzam posadzić do ogrodu, także to będą takie kompozycje, które później zostaną <laughs> zrecyklingowane i pójdą na rabaty. I jestem ciekawa, czy rzeczywiście tak będzie, jak to sobie wymyśliłam, czyli że te rośliny posadzone później w ogrodzie mi przetrwają i będą ładnie rosły. Ale to zobaczymy dopiero w przyszłym sezonie. A na ten moment wydaje mi się, że jest ok. No na pewno już nie straszy tak, jak straszyło. No i tak jak Wam mówiłam, tutaj te moje supertunie, one będą do momentu, do kiedy ich nie zmrozi. No zresztą tak samo jak chryzantemy. A na zimę, jak już ta chryzantema i dichondra padną, to pewnie dam sobie tutaj jakąś wyższą choinkę, może jakieś lampki, coś pomyślę i będzie to też jakoś fajnie wyglądało razem z tą turzycą, razem z tym jałowcem. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście ze mną, że mi towarzyszyliście. Dajcie znać, czy Wam się podoba to, co tutaj wymyśliłam. Mogłaby tu jeszcze jakaś dynia duża stanąć, tak jesiennie. Może jeszcze jakąś dynię tutaj skombinuję i postawię sobie gdzieś na schodach. Taki pomarańczowy akcent też by tu fajnie wyglądał, tak mi się wydaje. A teraz już kończę. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam i do następnego. Cześć!